Pani poseł, a rozumie pani, dlaczego e, doszło do czarnego protestu?
Proszę pana, no czy pan mnie traktuje jak blondynkę?
Nie, pytam.
Oczywiście, dla, oczywiście, że rozumiem. I myślę, że pan też rozumie, dlatego że kobiety, które wyszły na ulicę, nie są um, zadowolone z ustawy obywatelskiej, która wpłynęła do Sejmu i która może być procedowana.
Dlaczego? Albo niezadowolone z tego, że wpłynęła do parlamentu ustawa obywatelska, która została przez parlament odrzucona.
To prawda.
Między innymi głosami Prawa i Sprawiedliwości.
To prawda. To prawda.
To dlaczego tak się stało, że została odrzucona między innymi stu siedemdziesięcioma sześcioma głosami Prawa i Sprawiedliwości, choć pani premier Beata Szydło na początku tego roku mówiła tak. Trzeba skończyć z tymi czasami, gdy obywatelskie projekty ustaw trafiały do kosza. One zawsze wymagają namysłu i zasługują, żeby nad nimi pracować.
I dobrze, że pan powiedział o tym namyśle i słusznie pan zauważył, że nie wszyscy posłowie Prawa i Sprawiedliwości głosowali za, za odrzuceniem tego projektu w pierwszym czytaniu. Ja akurat byłam tym posłem, który mm, uważa, że mm, y, zobowiązań danych podczas wyborów, a takim było mówienie, że nie wyrzucamy projektów obywatelskich do kosza, tylko kierujemy do, do pierwszego czytania. Była taka, a nie inna moja decyzja. Moja kierownictwa Polski, oczywiście i całego kierownictwa, kierownictwa naszego klubu.
Podobnie Jarosław Kaczyński głosował także za pracami.
Natomiast ja chcę,
Ale stu siedemdziesięciu sześciu posłów zagłosowało przeciwko.
panie redaktorze, i niech oni odpowiadają przed swoimi wyborcami za to, za to, co zrobili.
Wyrzuciło ten projekt do kosza. Pani jest rzecznikiem klubu, proszę wybaczyć, ale rzecznik klubu odpowiada za klub.
Tak jest. I, i ja, i ja, i ja jedno, jednocześnie powiem tak, że umów ym, czy deklaracji, ym, które się oferuje wyborcom, czy które zawiera się z wyborcami, trzeba się, trzeba, trzeba do, do, dotrzymywać.
Odpowiada na pytania dotyczące klubu.
Uważam, że moi koledzy tutaj popełnili być może błąd, ale też ich rozumiem, bo też ich rozumiem.
Być może.
Jesteśmy partią konserwatywną, jeżeli, jesteśmy partią, która opowiada się za ochroną życia od, od, od poczęcia do naturalnej śmierci. Projekt liberalizujący, łagodzący abor- aborcję był po prostu do nich nie, za, nie do zaakceptowania. I ja chcę podkreślić jeszcze jedną rzecz. Pamiętajcie państwo o tym, że jeden i drugi projekt to były projekty obywatelskie, tak jak pan słusznie zauważył. Nie były to projekty ani rządu, ani Prawa i Sprawiedliwości, wbrew temu, co próbuje narzucić nam opozycja czy środowiska liberalne. Źle się stało z bardzo prostej, z bardzo prostej przyczyny i powiem państwu też dlaczego.
Tyle, że...
Z bardzo prostej przyczyny, bo nawet jeśli się nie zgadzamy z tym projektem, to można po pierwszym czytaniu w komisji też go w całości odrzucić.
I o to właśnie pytam.
Dlatego uważam, że dlatego, dlatego, proszę pana, w kwestiach światopoglądowych u nas w klubie nie ma dyscypliny, nie było i nie będzie.
Dlaczego tego nie zrobiono? To przypomnę pani głosowanie ze stycznia tego roku. Wtedy trafił do Sejmu obywatelski projekt odcięcia finansowania le- lekcji religii z budżetu. Jak rozumiem, tego projektu posłowie PiSu też nie popierają. Nie chcą, żeby wszedł w życie.
O co pan chce zapytać?
Chcę zapytać o to, że wtedy posłowie PiSu wstrzymali się od głosu.
Kiedy to było?
W styczniu.
Ale nie wyrzuciliśmy tego do kosza.
No właśnie, czyli można.
No właśnie. Można, dlatego, dlatego jeszcze musiał...
To co się stało, że teraz Prawo i Sprawiedliwość zapomniało o swoim programie?
Proszę pana, musiałby pan zapytać indywidualnie każdego posła, bo tak jak powiedziałam, w kwestiach światopoglądowych u nas dyscypliny nie ma.
Będę to robił.
Zagłosowaliśmy jako kierownictwo partii, nie tylko my, czterdzieści kilka osób za tym, żeby tego projektu nie odrzucać. Mimo Mimo tego, że rozmawialiśmy z naszymi kolegami, koleżankami, że te kwestie można rozwiązać w inny sposób, że powinniśmy dać szansę wypowiedzenia się tym ludziom, którzy zebrali te podpisy, czyli przedstawicieli, przedstawicielom wnioskodawców na te, na te dwa projekty, stało się tak jak inaczej.
Będą wyciągnięte konsekwencje wobec tych, którzy zagłosowali inaczej?
Ja uważam, ja uważam, ja uważam, że to, to było nie do końca dobre, bo tak jak powiedziałam, nie...
Pani poseł, będą wyciągnięte konsekwencje wobec tych, którzy zagłosowali inaczej, skoro to był być może błąd?
Wie pan co, nigdy w kwestiach światopoglądowych nikogo nie karaliśmy, więc nie sądzę, żeby w tym momencie...
Ale nie rozmawiamy o kwestiach światopoglądowych. Rozmawiamy o tym, że nie zgodzono się na dyskusję nad tą sprawą. Nie nad tym, że ktoś poparł ten projekt albo go nie poparł.
Wie pan, ta dyskusja będzie przy okazji procedowania nad projektem zakazującym całkowitej aborcji. Ta dyskusja była po części przy uchwale na temat zachowania tego kompromisu. Temat jest tak dzisiaj gorący, że tej dyskusji, pan doskonale wie, uniknąć się nie da. Natomiast ja jeszcze raz podkreślam, ja uważam, że, że, że stało się niedobrze, że te projekty obydwa nie zostały skierowane, bo nawet jeśli się z nimi nie zgadzamy, to można było je już odrzucić w innym momencie, żeby chociażby, chociażby po to, żeby wytrącić te pytania, o które, które pan mi teraz zadaje.
To być może ktoś nie panuje nad tym, co dzieje się w klubie Prawa i Sprawiedliwości.
Nie, panu, wie pan co, no my nie jesteśmy partią, gdzie, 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 gdzie trzyma się wszystkich za, za gardło i mówi tak, że mamy robić tak, jak, tak, a nie inaczej.
Może wystarczy rozmawiać, nie trzeba trzymać za gardło, pani poseł.
Wbrew temu, wbrew temu, wbrew temu, co, co niektórzy u nas sądzą, demokracja, demokracja jest. Dla osób, które chciały odrzucenia tego projektu, po prostu on był totalnie nie do zaakceptowania. Totalnie nie do zaakceptowania.
Nie, nie o tym rozmawiamy. Dobrze pani o tym wie, pani poseł.
O tym rozmawiamy. Proszę pana, pan mnie pyta o sprawę techniczną, a nie o sprawę...
Dwa lata więzienia.
Ja, a ja odnoszę się do, do kwestii, która została zawarta w tym projekcie.
Merytorycznie. I tu być może jest powód, dla którego trudno nam się porozumieć, pani poseł.
Być może.
Dwa lata więzienia za handel w niedzielę, wbrew zakazowi.
Ale pięknie się różnimy.
Prawo i Sprawiedliwość podpisze się pod takim rozwiązaniem, zagłosuje za takim pomysłem?
Nie, nie, nie sądzę, nie.
Jarosław Kaczyński mówi tak: w niedzielę sklepy nie powinny pracować, ale trzeba to tak zrobić, aby każdy mógł kupić coś do jedzenia. Pamiętam czasy, gdy nic nie można było w sklepie kupić, to nie były dobre czasy. No to jak to zrobić?
No, pan mnie pyta teraz o kolejną rzecz, więc wróćmy do tego karania.
Ustawa dotycząca handlu w niedzielę.
Tak, no to jasne, tylko mm, jeszcze raz chcę podkreślić, nie, nie sądzę, abyśmy się zgodzili na ten, na ten zapis. Jeszcze raz chcę powtórzyć, że, że to jest projekt obywatelski, projekt Solidarności, a nie, a nie Prawa i Sprawiedliwości, jak mówi na przykład Platforma Obywatelska. Dzisiaj jest pierwsze czytanie tego projektu. Na pewno skierujemy go do komisji. Na pewno szczegółowo nad każdą propozycją, która została złożona przez, przez inicjatywę tą obywatelską, będziemy dyskutować. Nie sądzę, żebyśmy się, jestem przekonana, że nie, nie zgodzimy się na żadne kary. Natomiast być może zostanie rozwiąza- zaproponowane rozwiązanie kompromisowe, że jedne sklepy pracują w jedną niedzielę, inne w inną. Jest to rozpoczęcie dyskusji na temat rozwiązań, który, w których nie jesteśmy pionierami, które już funkcjonują w Europie, chociażby w Niemczech i w, w Austrii jest całkowity zakaz handlu w niedzielę i święta, w niektórych mm, krajach jest on częściowy.
W mojej ocenie jest to projekt, nad którym warto popracować, warto się zastanowić i wybrać konsensus, który będzie zadowalał wszystkich. I tych, którzy, i tych, którzy chcą pracować, i tych, i tych, którzy chcą mieć wolne.
To P S L proponuje taki kompromis. Sklepy... P S L proponuje taki kompromis. Sklepy pracują w niedzielę do dwunastej.
Wie pan co, ja osobiście akurat takiemu kompromisowi jestem przeciwna, dlatego że to nie daje żadnego plusu dla rodzin, bo jeżeli ja bym pracowała w sklepie, to ja w żaden sposób nie mogłabym mieć żadnej wolnej rodziny i wyjechać z tą niedzieli i wyjechać z tą rodziną, bo tak czy inaczej w tę niedzielę musiałabym być w pracy.
Ale lepiej być do dwunastej niż do dwudziestej pierwszej w sklepie.
Wolała... A ja uważam, że lepiej być na przykład jedną niedzielę wolną, a drugą pracować, jeśli już, ale na razie mówimy, to są takie dywagacje, prawda? Poczekajmy na to, w jaki sposób będzie przebiegała mm, praca w komisjach nad tym projektem. I jestem przekonana, że jeżeli P S L mówi o takim kompromisie, to jeśli zabrzmi inny, który będzie lepszy dla ludzi, dużo bardziej korzystniejszy dla ludzi, bo przecież o to chodzi, żeby, żeby osoby pracujące w tych supermarketach czy w sklepach mogły czas spędzać z rodziną, to będzie, będzie to przegłosowane.
To jeszcze ustawa o statusie sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Pani poseł, projekt trafił do Sejmu w piątek. Jutro ma być pierwsze czytanie. Skąd to szybkie tempo pracy?
Wie pan, no im szybciej, tym lepiej. Jest y, kryzys wokół Trybunału Konstytucyjnego wywołany y, przez y, poprzednią koalicję. Y, Wyciek maili to potwierdza. Zresztą nie tylko wyciek maili, ale całe działanie prezesa Rzeplińskiego i części sędziów Trybunału Konstytucyjnego. To nazywanie siebie nadzwyczajną kastą, mówienie o tym, że im wolno więcej, mówienie o tym, że prezes Rzepliński jest nieśmiertelny, a przede wszystkim nierespektowanie konstytucji w naszej ocenie no, musi w którymś momencie przestać być, przestać być legalizowane przez sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
Czy celem tej ustawy jest to, o czym mówił kilka tygodni temu pan marszałek Terlecki, a mówił tak, że część sędziów należy odsunąć od dalszego szkodzenia instytucji Trybunału.
Proszę pana, celem tej ustawy jest doprowadzenie do tego, żeby Trybunał Konstytucyjny funkcjonował w oparciu o prawo i zgodnie z prawem. Dzisiaj Trybunał Konstytucyjny stawia się ponad, ponad prawem, ponad konstytucją. To jest nie do przyjęcia. Nigdy po osiemdziesiątym dziewiątym roku takiej sytuacji, jaką dzisiaj mamy w Trybunale Konstytucyjnym, nie mamy. I my musimy w jakiś sposób zmusić Trybunał do tego, żeby on pracował. Nie może być tak.
Tyle, że konstytucja mówi, że sędziowie w sprawowaniu swojego urzędu są niezawiśli i że sędziowie są nieusuwalni.
Oczywiście, a w, w artykule i w jednym z artykułów mówi, że um, pracę Trybunału Konstytucyjnego reguluje ustawa, a ustawy podejmuje czy uchwala parlament, a nie sędziowie, a nie sędziowie oczywiście, ale nawet jeżeli są niezgodne, a powinni by być procedowane w określonym trybie, to Trybunał Konstytucyjny powinien się do tego dostosować.
Tyle, że ustawy muszą być zgodne z konstytucją.
Dzisiaj wiemy, zaraz panie redaktorze jedno zdanie, dzisiaj wiemy, że Trybunał Konstytucyjny jest upolityczniony, stawia się ponad prawem i w żaden sposób nie chce rozwiązać tego sporu, który, który trwa.
Proste pytanie na koniec, pani poseł.
Chce, żeby Trybunał Konstytucyjny funkcjonował tak, jak sobie to wymyślił prezes Rzepliński. No, sędziowie mają służyć obywatelom, nie partii politycznym, a obywatelom. Mają być niezawiśli i Trybunał powinien funkcjonować, tym bardziej, że ci, że ci którzy są wybierani, biorą wynagrodzenie około dwudziestu tysięcy, a nie robią nic.
Kiedy? Kiedy ta ustawa ma wejść w życie, pani poseł? Kiedy ta ustawa ma wejść w życie, pani poseł?
No zobaczymy, kiedy zostanie uchwalona.
A vacatio legis, jakie jest planowane w niej, to ja przypomnę.
Nie pamiętam.
Artykuł trzydziesty piąty projektu brzmi tak. Ustawa wchodzi w życie w terminie określonym w ustawie, przepisy wprowadzające ustawę o organizacji i trybie postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym oraz ustawę o statusie sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Nie można prościej?
Czyli pewnie można, być może to będzie zmienione. No, trzeba znaleźć odnośnik, odnośnik do tej ustawy.
Czyli...
Pan, żaden z posłów, żaden, żaden z posłów nie jest w stanie...
Ale tej ustawy jeszcze nie ma. Czyli ustawa wejdzie w życie, jak będzie inna ustawa. Cóż to za konstrukcja?
Yy, nie umiem panu odpowiedzieć na, na to pytanie, nie jestem posłem yy, prowadzącym tę ustawę. Natomiast jedno yy, z całą pewnością wiem. Ta ustawa ma wre-, jest próbą zakończenia sporu wokół Trybunału Konstytucyjnego i tego kryzysu, który trwa. Sędzia Rzepliński nie jest nad Bogiem, nie jest nad człowiekiem, nie jest nieśmiertelny, jest obywatelem, którego też obowiązuje konstytucja.
Rzeczniczka Klubu Prawa i Sprawiedliwości Beata Mazurek, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.